Blisko dwustu zawodników z czterdziestu ośrodków sportowych taekwondo z całej Polski brało udział w trzydziestych Mistrzostwach Polski Juniorów i trzecich Mistrzostwach Polski Młodzieżowców Taekwondo, które były zorganizowane bez udziału publiczności i trwały przez dwa dni w hali sportowo-widowiskowej Zespołu Szkół Podstawowych w Bystrzycy Kłodzkiej. Organizacją mistrzostw zajął się Polski Związek Taekwondo i Młodzieżowy Klub Sportowy Taekwondo w Bystrzycy Kłodzkiej.
Kobiety i mężczyźni walczą w sześciu kategoriach wagowych, trzech kategoriach układów. Dodatkowo mamy takie konkurencje jak testy siły, techniki specjalne i walka aranżowana.
Nie do końca tak miał wpływ na nas lockdown i nie obniżyło to poziomu zawodników.
Jest bardzo dużo kadrowiczów. To taką, myślę, że taką jedną z czołowych zawodniczek przede wszystkim to jest Alicja Silian z Dragona Janów.
Myślę, że takim moim największym osiągnięciem jest Mistrzostwo Świata w układach, zdobyte w zasadzie dwa lata temu. Na Mistrzostwa Świata to były w Inzell.
W tegorocznych Mistrzostwach Polski Juniorów Alicja Slian, tym razem z Laurą Ochman z K S Dragon Janów z Bielsko-Białej, w walkach aranżowanych zajęły ex aequo pierwsze miejsce.
Trudno się zgrać, wymyślić też, żeby wszystko bardzo dobrze wyszło i też trzeba w czasie zgrać.
W kategorii układów juniorów jeden trzeci dan w układach pierwsze miejsce zajął Karol Keller z klubu sportowego Taekwondo Pruszcz Gdański, który w finale walczył o zwycięstwo z Cezarym Jackowskim z Miejskiego Klubu Sportowego Taekwondo.
Każdy układ jest, ma, jest na swój sposób trudny, ma różne, jeden ma ruchy łatwiejsze, drugi ma ruchy trudniejsze i każdy ma swoją taką specyfikację. Jeden jest łatwiejszy, drugi trudniejszy. No i trzeba się tak nauczyć, żeby w każdym układzie wychodziło jak najlepiej.
W kategorii walk juniorek do czterdziestu pięciu kilogramów w finale walczyły Alicja Slian z K S Dragon Janów z Nataszą Niedobit z M K S Lewart A G S Lubartów. W tej walce lepszą okazała się zawodniczka z Lubartowa i to ona zdobyła mistrza Polski juniorów w tej kategorii.
No, na pewno to nie był przypadek, bo Alicja jest bardzo trudną zawodniczką, dużo razy wygrywała, ale na pewno wiara w siebie mi pomogła i oczywiście dzięki trenerowi, mistrzowi Jedutowi mi się udało.
W ćwierćfinale walk juniorek do pięćdziesięciu pięciu kilogramów Natalia Dybek z wrocławskiego sportowego klubu Taekwondo stoczyła walkę z Karoliną Potkańską z Akademii Taekwondo Virtus w Łomazach, której udało się wygrać tę walkę nie bez problemów.
Przede mną półfinał, wejście do półfinału.
Nie jestem zadowolona. Zrobiłam parę błędów, których nie powinno być, które nie powinny się pojawić, dlatego jeszcze wiele pracy przede mną. Do tego doszło jakieś tam zmęczenie, osłabienie organizmu i stres.
Ostatecznie w zawodach Natalia Dybek zajęła pierwsze miejsce i została tym samym mistrzynią Polski juniorów w kategorii walk juniorek do czterdziestu pięciu kilogramów. Najlepszymi zawodnikami gospodarzy z M K S Taekwondo Bystrzyca Kłodzka Mistrzostw Polski Juniorów byli Seweryn Śladczyk, który w kategorii walk juniorów do siedemdziesięciu pięciu kilogramów wywalczył pierwsze miejsce. W kategorii układy juniorek jeden, trzeci dan, piąte miejsce zajęła Paulina Gredys i w kategorii walk juniorek do sześćdziesięciu pięciu kilogramów również piąte miejsce zajęła Natalia Wołoszczuk. Gratulujemy! Dokładne wyniki zawodów znajdują się na stronie internetowej sport data kropka org. Jak informuje Polski Związek Taekwondo, od dwudziestego ósmego do trzydziestego maja odbędą się tradycyjnie w Nowej Rudzie Słupcu Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych. Tym razem mistrzostwa zorganizowane zostaną z udziałem publiczności. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na halę sportowo-widowiskową do Centrum Turystyczno-Sportowego.